Cześć wszystkim, ja jestem Hektor i witam Was bardzo serdecznie. Wiem, że bardzo długo mnie nie było, jednak nie mam zamiaru się tłumaczyć, po prostu nie mogłem, pracowałem, byłem za granicą, dlatego tak wyszło, ale wracam. Materiały mogą pojawiać się czasami bez głosu, ponieważ mogę nie mieć warunków, żeby go nagrać. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Jeżeli chcecie, żebym wrócił z seriami takimi, jakie były wcześniej na moim kanale, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. A teraz lecimy z najlepszymi skrzynkami Izaka w CS:GO, część trzecia.
63 skrzynki wyszły łącznie. 63 skrzynki łącznie, ale wiem, że ja na was mogę liczyć. Ja wiem, że ciężko się na was zawieść. Zawsze, słuchajcie, robicie swoje. No i oczywiście przejdziemy sobie do openingu. 63 skrzynki, skiny. Tak jak widzicie, są tutaj wszystkie wymalowane. Szczerze mówiąc, najbardziej zależy mi na tym. Dragonfire bym chciał zdobyć z tego openingu, chociaż oczywiście rękawiczki bym chciał jakieś mieć, chociaż jedne rzadkie rękawiczki. Nie no, spoko, nie? Nie no, spoko, nie? Pierwsza skrzynka, kurde. Ej, tak to jeszcze nie miałem chyba, nie? 39 euro to chodzi na razie, ale dobra, no to wam powiem, że całkiem zadowolony jestem jak na razie. Dobra, bo ten, już za daleko. Dobra, proszę.
Skarbi, ale ty, poczekaj, robisz mi reklamę i zostawiasz mnie teraz na 3 dni.
Proszę.
Ja nie wiem, ty... Dobrze, teraz ja otwieram, ja
Znaczy trochę grubo jest teraz.
Znaczy 4, jeśli poniesie nas melanż ją.
otwieram. O, yo, ziom.
I Paulinka ostatnio ma straszne gazy, więc ten, nie polecam.
Skarbek.
O!
O!
Skarbi, co ty w ogóle wyprawiasz?
No nie wiem, jestem.
M4A1S, elegancko.
I otwieram dobre skrzynki, yo!
To jest ta Mass Effectowa skórka.
A Jezu, ja tego jeszcze nie otworzyłem. Skarbi, jak ty w ogóle robisz?
No nie wiem, klikam dwa razy. Use a container, a później use a key i tak robię.
Factory New, ty.
Paulinka, dziękujemy ci ślicznie. Wreszcie coś otworzyłaś u niego na streamie.
No to jest Skarbi warte 50 euro.
O, to tyle, za ile kupiliśmy tych skrzynek.
No, już się zwróciło, Skarbi, dzięki.
Właśnie zwróciłaś wszystkie skrzynki.
Zwróciło się, wszystko się zwróciło.
Nie, poważnie.
Poważnie, naprawdę, no dokładnie.
Nawet ja wiem, że to tak działa.
To teraz. Tak, fajne. No jedynie łapki w górę mogą mnie tutaj cieszyć, widzicie wasze komentarze, bo kurde, skiny to niespecjalnie, nie? Ja pierniczę, no już chociaż ten kałaszek to mógłby wylecieć. Ten kałaszek.
Do dwóch razy sztuka, jak to się mówi, nie? Kurde blady, no to już nie jest field tested, co prawda. Field tested. Ciekawe, po ile to chodzi teraz. Bo to dzisiaj pierwszy dzień, to już, to może być pierwszego dnia troszeczkę warte coś takiego. Tylko nie wiem, kto to kupuje. O, 90 euro. 90 euro, więc co ja to od razu wystawię na wszelki wypadek. Autentycznie to wygląda jak kupa. No to polowałem, kurde, jest Dragonfire, ja pierniczę, ale super. Jest Dragonfire, jest jaki to jest dobry skin. Boże, to jest najładniejszy skin do skauta, nie? Co ja robię? Bierzemy go. Factory New, kurde, jak zajebiście, biorę go. Ale zajebiście, ale super. 93 euro. Jezu, jaki ten skin jest piękny. Boże, jaki ten skin jest piękny. Patrzcie, jaki ten skin jest super. Jaki ten skin jest super. Ja teraz ustawiam detale na low, bo gram w CS-a teraz teamowo, wiecie. Ale ten skin jest tak ekstra. Jezu, ten skin mi się bardziej podoba niż Dragon Lore na AWP, nie? Ja bym chyba chciał, wiecie, że jak na przykład jakby była taka akcja, że losuję wam tego Rare Special Itema, nie? Tu, to wam się przenosi wam się okienko jeszcze na jedno miejsce. Alright, alright. Jest dobrze, moi drodzy. Jest dobrze. Cóż to jest? Field tested. No to może szału takiego dużego nie ma, ale udało się ten remis, taki zwycięski remis, można powiedzieć, wywalczyć, chociaż nie dosyć duży jest. O! Tak jest! StatTrak M44 Desert Space. Patrzcie, jakość jest kurde dobra, nie? Jakość jest dobra. O kurde. Field tested, cholera jasna. Ciekawe, po ile teraz chodzi ta broń. O kurde, słuchajcie, 142 euro poszło jedna na razie. Ja to chyba od razu w zasadzie wystawię na sprzedaż na wszelki wypadek, chociaż nie no, ja mam Oula, to nie mogę Oula zamienić, ale patrzcie, jaki to jest super, nie? Jaki to jest super. Ja to wystawię na sprzedaż, to może chociaż mi się trochę zwróci, nie? Ale ładny to jest skin. Jaki to jest ładny. Nie, dobra, nie wystawiam na sprzedaż, ale jasne. Będzie na giveaway dla kogoś, słuchajcie. No i co, kochanie? Taka jesteś mocna. Taka jesteś mocna w openingach.
Tak.
O! O Jezu!
Tak się, kochanie, otwiera skrzynki.
Jezu, nice! O Boże!
Korony! Kurczę, kurde blade! Zrobiła to!
Proszę, tak się, kochanie, otwiera
<laughs> O Boże, w końcu! Tak! Nice! Nie wierzę, nie? O mój Boże! Coś ty zrobiła! Nie wierzę! W końcu! O rany!
Ja to jest w ogóle...
O Boże!
Ale całkiem taka niebrzydka.
Same niebieskie skiny, ale jest jeden kurde żółty. Nie no, skarbie, to jest bardzo dobra kosa. Powiem ci, że wiesz, ile to jest warte? Taka koska. Jej pewnie nawet na rynku nie ma w takim formacie. Teraz zobaczymy.
No i kochanie, proszę.
Ej, skarbie, jej w ogóle nie ma na rynku chyba.
Piachula i w piąteczkach. No widzisz, kochanie, proszę.
No nie wierzę.
Ja ci teraz pokazałam, jak się otwiera i teraz bierz przykład.
No nie wierzę. Ej, ja pierdzielę. Nie wierzę.
A Kopen!
Akoben. Tak, ty dostajesz Akobena, widzisz.
A Kopen! Kolacja!
I zawiesz, bo zaraz Akoben zaraz zapuka do drzwi i <laughs> będzie przy... Fuck! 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 Ja pierdzielę, stary, to jest warte, kurde... To jest, kurde, to jest Ruby! Stary! Kurwa, co to? To jest stary Ruby z Tatraku, ja pierdolę! Ja pierdolę! Ja pierdolę!
Ja nawet... Ja pierdolę! Otworzyłeś z Rojem kosę po wielu miesiącach!
Nie wierzę, stary, ty!
Śmieszku! What the fuck?
Nie wierzę, co to jest!
Dokładnie tak! Śmieszkujecie, co? Niebieskie, elo!
Nie wierzę, ty! Nie wierzę, ale stary, to jest tak rzadka kosa, stary, że ty nawet sobie nie wyobrażasz, nie?
Tak?
To jest tak rzadka kosa, że ty sobie nawet nie wyobrażasz.
Ja się nie znam.
To jest, stary, najrzadsza kosa, jaką w życiu otworzyłem.
Znaczy ładna ma kolory.
W życiu. Autentycznie. W życiu nie to otworzyłem rzadszej kosy niż to, stary. W życiu.
A to, że jest Star Trek, to też dodatkowo fajnie?
No dlatego mówię, stary, to jest autentycznie, to jest najrzadsza kosa, jaką w życiu otworzyłem, nie? Naprawdę, najrzadsza kosa, jaką w życiu otworzyłem.
No to bomba. <laughs>
Ja pierdzielę, ty. Nie wierzę.
O kurde. Widzisz, przynajmniej jak zrobiłem opening na kanał, to przynajmniej będzie dobry. <laughs> Zaprosić Roysona.
Ja, stary, nie wierzę, nie? Nie wierzę, stary.
Huntsman Knife Doppler.
Ale to jest, stary, to jest, widzisz, bo Dopplery mają różne fazy.
Jest śliczna. Oj, tu będzie pisać, ile zabiłeś, czy coś.
Tak, dokładnie. Bo Dopplery mają różne fazy, w sensie mogą ci różne polecieć i to jest taka najrzadsza w ogóle, no prawie najrzadsza, to jest taka w ogóle, to jest taki legendar, można powiedzieć.
Aha.
To jest legendarny skin, stary, to jest niesamowite.
O, już ty w życiu. To wiesz co, ja muszę się napić emocji.
Can anybody out there hear me? Hear me?
'Cause I just wanna say one thing, one thing. Right now my hands and my soul have gotten filthy, filthy. And it's taking everything for me to come clean. Hey, yeah, woke up to the same old shit. Same old rabbits playing same old tricks. Same old habits with the same old stitch in the arrow splits big as egg rolls, bitch, I don't care. I've been keeping overstimulated just to compensate for all the problems I've accumulated. Got a brain full of chemicals for the pain, just a victim of the pharmaceutical drug game. Check it out. I got a couple things on my chest now.